Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Łapki troszkę wyżej. Jak zmieniłeś, to kop. Od dołu, od dołu. Maciek, wąsko ręce, wąsko ręce. Ale już kopiesz, Maciek. Ręce wyżej, spokojnie, na boki miałeś chodzić. Od dołu, od dołu.
Plus 93 kg zapraszamy. Denis Kuczyński, Mateusz Bok,
Maciek, ciosy!
Polaszek.
Maciek, dawaj raz, dwa, już! Ale po kiwce, kiwka i hop! W ruchu, w ruchu, Maciek, tak! W ruchu to robisz, w ruchu! I wyprzedź to, już łydka, już lewą, hop! Maciek, do przodu zdecydowanie, raz, dwa! Ręce podnieś! Już, raz, dwa, hop! Maciek, praca, już! Ręce! Maciek, lewy, lewy, prawy. Czołem, czołem pracuj, czołem! Uderz barkiem, uderz barkiem! Masz prawą nogę do cięcia! Maciek, głowa, głowa! Obniż i czołem, czołem pracuj! Uderz barkiem, uderz lewym barkiem, tak, jeszcze raz! Głową, głową presja! I teraz podpieraj! Czołem, Maciek, czołem! Presja czołem! Obniż pozycję i rozciągasz, tak! Dawaj to mocno! Głową! Maciek, obniż pozycję, głowa, tak! Barkiem uderz! I głową! Tak! Kolana na nogi! Na nogi, na nogi! Presja czołem, presja czołem! Tak! Czołem!
Maciek, boksy, dół, lewy, lewy, dół. Maciek będzie kopał. Dawaj, jedziemy Maciek, dawaj! Tak! I haczysz! Nie tak, nie tak! Czołem, czołem pracuj Maciek! Kopnij w nogę, barkiem uderz! Dawaj go na siatkę! Czołem, presja czołem! Presja czołem! Uważaj na rzut! Barkiem! Dawaj, lewy bark bije! Czoło! Rozciągasz!
Kręcaj go jedna, druga strona.
Czoło, Maciek, czoło! Czołem cofnij! Idź do jednej!
Musisz atakować ty!
Złap!
Kręcaj go jedna, druga strona. Wykręcaj go jeden, wykręcaj, wykręcaj, wykręcaj.
Maciek, lewo! Stój, Maciek, stój! Szeroko! Szeroko!
Panowie, walka trwa teraz 2 minuty.
Jedziemy, Maciek!
Ready? Czas! Fight!
Środek zajmuje.
Ale lewo, lewo! Tak jest!
Dobrze!
Tak! Odchodź! Odchodź!
Góra, biegają na siatkę.
Złap
Dawaj, Krzyżak! Dasz radę! Dobrze!
Pół góra, Maciek! Pół góra już! Pół góra! Pół góra już! Raz, dwa, Maciek! Pół góra! Łyda już! Maciek, presja, minuta została! Ręce, kurwa, ręce!
Panie trenerze, nie przeklinamy, tak? Dziękuję.
Maciek, ręce, jedzie!
Czołem! Czołem rozciągaj! Czołem rozciągaj! Okopuj nogi, okopuj nogi! Czołem!
Musisz go skontrować!
Maciek, 20 sekund! 20 sekund! Czołem, rozciągaj go! Maciek, czołem! Czołem, Maciek, czoło! Kopiesz tam, kop kolana na nogi, na nogi! Końcówka jest!
Mordowagę musi zrobić.
Nie!